Czy wyglądam grubo?
Nie.
Nie?
Okej. Okej, akceptuję to. Bo wiecie, byłem dzisiaj z Kasią i Kasia zapytała się mnie dokładnie to samo. Powiedziałem jej, że nie. A ona uznała, że nazwałem ją grubą krową.
Chwila, chwila. Od początku.
Byłem dzisiaj z Kasią. Kasia powiedziała mi, hej, czy wyglądam dzisiaj grubo? Więc spojrzałem na nią i...
Ło, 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 spojrzałeś? Nigdy się nie patrzę. Wprost odpowiadasz. Czy wyglądam dziś grubo?
Nie.
Nie. Czy tamta jest ładniejsza?
Nie.
Nie.
Nie. I wasza dwójka, wy po prostu tak to wiecie, tak?
Wiesz, po około 40 kłótniach po prostu łapiesz takie rzeczy.
Ładnie. Nie. Te relacje to chyba w ogóle nie dla mnie. To nie moje.
Oj, nie mów tak, popatrz. Mam tu coś dla ciebie. Czytaj.
Co to? Stworzeni do relacji. Weekend dla każdego? Dla każdego. Czyli też dla ciebie! Zapraszamy już 14 listopada do Warszawy Wesołej!